Mili Państwo, się trochę zezłościłem na tą pielęgniarkę, bo jak zwykle pielęgniarki są winne, niestety, zamieszaniu. I doktor bardzo miły, sympatyczny gościu. No, humor mi poprawił, ponieważ to echo tam, mówi, no, mówi, jak na pana, mówi, dwa zawały i wiek, mówi, to chyba lewa komora główna jest, nie wiem, nie będę teraz mówił <clears throat> wam, bo muszę się do doktora zapytać, ewentualnie. Mówi, jest w bardzo dobrym stanie, mówi, po tych dwóch przebytych zawałach, mówi, jest ok, utrzymuje lekarstwa, które pan bierze cały czas, także słuchajcie, no jest ok, jest fajnie i tyle. Także na, za pół roku kontrola badania. I to tam, które badanie mi się nie udało zrobić, żeby gdzieś w wolnej chwili poprawić. Także jest ok. Jadę w tym układzie do Oszołoma, mili Państwo, bo nie mam wędliny, nie mam, jak to się mówi, najważniejsze wędliny i coś, coś do, do, do jedzenia, że tak powiem. Nie jadę tędy, jadę tu tak starą trasą. Nie jadę tędy na skróty, nie lubię tam tędy do Decathlonu jeździć, bo tam tragedia po prostu jest. Dobra, jest, jedziemy.
Coś nagram w środku, to no nie wiem, bo po, po ostatnich, jak się mówi, to nie chcę za bardzo ryzykować. Może zobaczymy, może się uda coś delikatnie. No, to, to mam, jak to się mówi, kamień z serca mi spadł. O, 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 tak jest. Jedno zejdzie z rowera, drugie nie zejdzie. Gorąco jest strasznie, jest trzydzieści cztery. Słuchajcie, no to jest nieźle. Ale dobra, jadę kiełbaskę kupić i, i uciekam. Jakieś drożdżowe ciasto i tyle, i uciekam. Zadzwonię ewentualnie, się zapytam, czy domownicy nie chcą. <clears throat> Czy domownicy nie chcą coś, żeby im kupić i tyle. O. Dobra. Spedex. Może z pięć litrów sobie wezmę.
Ma, ma mój odejście, co by nie było, słuchajcie, mili Państwo, tak czasami po prostu no jadę, przycisnę tam, powiedzmy, już nie mówię o drugim, ale trzeci bieg to dosłownie, a już nawet i na czwartym, no naprawdę odchodzi, to ładnie, pięknie to pracuje ten silnik. No i ta turbinka w sumie, ja ją tam przedtem miałem kłopoty, nie, z początkiem, jeżeli w którychś odcinkach było cuda się działy wianki, o, to czyściłem i turbinkę, no niby nie wolno, ale tam delikatnie, bo chodzi głównie o te wiatraczki, nie? Później się olej dostawał, tam też w ogóle robiłem porządek samemu, czyściłem, et cetera. No wychodzi na to, że membrana tak zwanej tej dławicy też się trzyma, bo już nie widać śladów oleju żadnego, że tam gdzieś bokami wyrzuca, co, czy coś takiego, także dziękować Bogu, że, że to dobrze się tak dzieje, a nie inaczej. No dobra, co ja najpierw może paliwko wezmę? Wezmę najpierw paliwko, a później będę dalej. U, jakie lanie idzie, ja pindolę. Dobra, tam są automaty. Tu jest, dlaczego nie chcę tutaj? Nie, to nie, no. A. Wyłączam na razie.